Today we expect very hard game, bardzo trudny match, because we know that Olimpia Grudziądz has a very good team, very experienced players with big experience. They play good football, and we expect a very, very hard game.
Trener mówi, że dziś spodziewali się bardzo trudnego meczu z bardzo doświadczoną drużyną, z bardzo dobrymi zawodnikami.
But we prepare the match to try to press in the middle zone to Olimpia, to press special key players from opponent team, and try to push them to put large ball from behind, because there we have better options always when they put balls from far away, and we prepare the match to pressing in the middle and try to encourage the Olimpia to put ball from far away.
Chcieli jednak zachęcić Olimpię, żeby grała długie piłki i chcieli nas, krótko mówiąc, przycisnąć w środku pola, bo większe szanse zawsze upatrują wtedy, kiedy drużyna przeciwna gra piłki długie.
And after with ball, we know situation Pogoń is difficult, but I try always to say to the players to play with pewność siebie, play with ball, confidence with ball, and we try to play. We have personality. We try to play this match with personality, because for us it's very important. If we prepare the matches only defending, defending, we will not take points. And now our situation is difficult, but this is the road, and I am very happy because the players try to play, they fight a lot. With ball, we play with personality, and we win 1-0, but in my opinion, first half was very good, and we have even chances in counter-attack to finish this match before.
Trener tak już zupełnie poza piłkarsko mówi, że starają się zawsze grać z charakterem, namawia swoich piłkarzy, żeby grali właśnie ambitnie, z charakterem, żeby walczyli, bo sytuacja Pogoni jest bardzo ciężka, dlatego zachęca zawsze swoich piłkarzy, żeby walczyli. No i mówił, że bardzo podobała się pierwsza połowa i przy odrobinie szczęścia mogliby zakończyć mecz drugą bramką wcześniej.
Na pewno za postawę, za ambicje, za determinację, za postawę, za tworzenie sytuacji, tworzenie widowiska. Na pewno się za zespół nie muszę wstydzić, aczkolwiek za wynik na pewno tutaj chylę czoła przed kibicami, zarządem. Nie powinniśmy takiego wyniku z zespołem, można powiedzieć, który jest o wiele mniej doświadczony od nas, osiągnąć, ale taki jest sport, to jest urok po prostu piłki nożnej, że nie zawsze drużyna, która faworyzowana jest przed spotkaniem, wygrywa. Mówię, do zawodników naprawdę nie mogę mieć pretensji, jeżeli o coś, to o brak skuteczności, bo naprawdę sporo akcji było przyjemnych dla oka, chyba było widać, z jakim zaangażowaniem po prostu, ile serca wkładali w każdy, można powiedzieć, na każdym metrze boiska, w walce o każdą piłkę, aczkolwiek nie przyniosło to dzisiaj oczekiwanego rezultatu. Robert sygnalizował problem, dokładnie jeszcze nie zdiagnozowaliśmy, co to było, ale pachwina, przywodziciel, nie wiem, krawiecki mięsień, dokładnie jeszcze po prostu nie zdiagnozowaliśmy. Miał jakiś problem i to chyba było widać. No on już sygnalizował zmianę jakby dużo, dużo wcześniej, nie? I tak żeśmy się Jakby, no ja myślę, że to jakiegoś tam, czy Szczot by był na boisku, czy by nie było, to myślę, że tym bardziej, że bramka padła tutaj z tej strony, gdzie Szczota po prostu, tak.
No ja wiem, że jego nie było, ale gdzieś jak jest zmiana, to zawsze jest jakaś dezorganizacja w ekipie.
Znaczy, dezorganizacji nie było, no błąd w ustawieniu jednego z moich zawodników, no szkolny, praktycznie taki się nie powinien zdarzyć, no zagrana piłka po prostu za plecy, podstawowa zasada dla bocznego obrońcy, skrajnego pomocnika. Pod takim kątem się ustawia, że widzi dwie płaszczyzny. Zawodnika, którego ma kryć i zawodnika, który podaje piłkę, a on obserwował tylko zawodnik piłkę, nie widział zawodnika, który podaje i stąd jeden błąd. Ale tak jak jeszcze raz chciałbym podkreślić, naprawdę nie muszę za zawodników się wstydzić, jeżeli chodzi o efekt, jaki oddali w tym dzisiejszym spotkaniu, ilość sytuacji wykreowanych, sposób prowadzenia gry. Oczywiście były słabsze momenty w tym dzisiejszym spotkaniu, ale nie przyniosło to efektu. Taki jest sport i czasami tak bywa. Dziękuję serdecznie.